Jak w prosty sposób nauczyć się języka obcego, nawet będąc na wakacjach? Wystarczy mieć ze sobą Vasco Translator i oprócz tego, że macie super y, jakość tłumaczeń online czy tłumaczenie zdjęć, to także jest wbudowany moduł do nauki dwudziestu ośmiu języków obcych. Lekcja polega na utrwalaniu słów, które są na zasadzie fiszek, czyli jeśli wiemy, w jaki sposób wypowiedzieć akurat tu przykładowo kwiecień, to wtedy przewijamy fiszkę w prawo. I nie wiemy, jak wypowiedzieć danego słowa, ono wraca do puli i pojawi nam się za jakiś czas, żeby je utrwalić. Przykładowe słowo morze.
C.
I C C. Dlatego jeśli chcesz mieć kilka funkcji w jednym, czyli non-stop w kieszeni, tłumacz każdego języka w podróży, w dodatku możliwość uczenia się języka, żeby poczuć tą pewność jeszcze bardziej podczas y, rozmów z obcokrajowcami, polecamy Ci Vasco Translator V cztery, a z naszym kodem rabatowym możesz go dostać taniej. Wystarczy, że wpiszesz Kamper pięć przy zamówieniu.